Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Przyszłość ludzkości, zmiana bieguna, proroctwa i dowody. Czy celowo ludzkość jest odłączona od słońca i źródła? Broń psychotroniczna jest wdrażana pod nazwą technologii 5G. 5 gramów to nie jeden system, ale zbiór technologii sztucznej inteligencji AI zaprojektowanych do współpracy. Według rządów musimy zaakceptować tę nową aktualizację, zgodnie z prawem, lub zostać w tyle za resztą współczesnego świata. Zapomnij o podejmowaniu środków ostrożności. Ludzie muszą być w stanie pobierać filmy coraz szybciej, aby nie stać się krajem trzeciego świata. Kiedy nie możesz zaufać rządowi w kwestii prawdy lub przejrzystości, istnieją inne sposoby na odkrycie ich dla siebie – proroctwa. Interpretator przepowiedni, który nazywa siebie niegrzecznym bobrem, NB, porównuje wydarzenia galaktyczne z proroctwami, objawienia, Nostradamus, Matka Szypten, lud Hopi, aby określić, gdzie w ewolucyjnej osi czasu ludzkości się znajdujemy. Tam, gdzie inni odgadli daty ucisku i odwrócenia biegunów, niegrzeczny bóbr nakreślił dowód. Jego przesłanie jest takie, że wszyscy mamy rolę do odegrania w tym krytycznym czasie transformacji. Niegrzeczny bóbr to posłaniec. Mówi, że nie jest mentorem i że nie trzeba być chrześcijaninem, aby zrozumieć powiązania, jakie tworzy między proroctwami biblijnymi a innymi proroctwami. Jego rolą jest interpretacja znaków, abyśmy mogli zmienić szanse na przetrwanie jako gatunek. Zgodnie z jego tłumaczeniem, niegrzeczny bóbr wierzy, że wszystkie znaki wskazują na nieuchronne odwrócenie bieguna dla Ziemi. Co to znaczy? Zmiana bieguna i proroctwa. Odwrócenie bieguna to test dla ludzkości. Dowody sugerują, że Ziemia doświadczyła co najmniej 4 poprzednich przesunięć biegunowych, z których ostatnim jest upadek Atlantydy. Tutaj znowu mamy do czynienia z tym samym prawdopodobieństwem. Dla naszej obecnej osi czasu, wielki znak na niebie rozpoczyna 7 lat ucisku, Biblia, Objawienie 12. Na niebie ukazał się wielki znak, niewiasta obleczona w słońce, z księżycem pod stopami i koroną z 12 gwiazd na głowie. Była w ciąży i płakała z bólu, gdy miała rodzić. Niegrzeczny bóbr odwołuje się do proroctw biblijnych, do galaktycznych zestawień proroctw Nostradamusa.
Posłuchaj, Nostradamus, Centurie trzecia, czterowiersz 46. Niebo dotyczące Leona przepowiada przez gwiazdy stałe i wyraźne znaki. Zbliża się nagle zmiana wieku, ani na dobre, ani na złe. Niegrzeczny bóbr określa datę wielkiego znaku na niebie jako 23 września 2017 roku. 3,5 roku od tej daty to data powrotu szatana, czyli 23 marca 2021 roku. Posłuchaj, Objawienie 12, potem na niebie pojawił się inny znak, ogromny czerwony smok z 7 głowami, 10 rogami i 7 koronami na głowach. Jego ogon zmiótł z nieba 1/3 gwiazd i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed niewiastą, która miała urodzić, aby zaraz po narodzeniu pożreć jej dziecko. Urodziła syna, chłopca, który będzie rządził wszystkimi narodami berłem żelaznym. I jej dziecko zostało porwane do Boga i do jego tronu. Kobieta uciekła na pustynię do miejsca przygotowanego dla niej przez Boga, gdzie mogła być pod opieką przez 1260 dni. Zrzucony został wielki smok, starożytny wąż zwany diabłem lub szatanem, który sprowadza cały świat na manowce. Został zrzucony na ziemię, a wraz z nim jego aniołowie. Rozpiętość 1260 dni odzwierciedla 3,5 roku po wielkim znaku na niebie, w oparciu o nowy kalendarz, w porównaniu ze starym hebrajskim. Przybycie szatana jest zsynchronizowane z momentem, w którym ludzkość jest najbardziej podatna na kontrolę umysłu, co zbiega się z wprowadzeniem 5G. U Nostradamusa, kiedy broda gwiazdy pojawia się w raku, rozpoczyna łańcuch biblijnych wydarzeń w Apokalipsie, które przedstawiają powrót szatana na ziemię w fizycznej formie, do 23 marca 2021 roku. Wiek szósty, czterowiersz szósty. Pojawi się na północy, niedaleko od raka, brodaty gwiazdor, Susa, Siene, Beocja, Eretria. Wielki Rzym umrze nocą. Wiek pierwszy, czterowiersz 50. Z trzech znaków wodnych narodzi się człowiek, który będzie obchodził czwartek jako swoje święto. Jego sława, pochwała, rządy i moc będą rosły, na lądzie i morzu, przynosząc kłopoty na wschodzie. Wiek drugi, czterowiersz 43. Podczas pojawienia się brodatej gwiazdy Nibiru, trzej wielcy książęta staną się wrogami, Antychryst, tajemnicza postać, szatan, strzaskany z nieba, pokój, trzęsienie ziemi. Pad, rozlewisko Tybru, rzeki we Włoszech.
Wąż wyrzucony na brzeg, szatan. A co z papieżem? Papież Franciszek zasugerował, że może mnie już nie być w 2021 roku. Objawienie ósme, nowa wersja międzynarodowa. Trzeci anioł zatrąbił i wielka gwiazda, płonąc jak pochodnia, spadła z nieba na trzecią część rzek i na źródła wody. Imię gwiazdy to Piołun. 1/3 wód stała się gorzka, a wielu ludzi zmarło z powodu wód, które stały się gorzkie. Piołun oznacza przekleństwo po hebrajsku. Inne źródło proroctw pochodzi od Mother Shipton, która napisała ten fragment swojego wiersza w 1559 roku, poprzedzającego Nostradamusa. Jeszcze większy znak będzie do zobaczenia, jak człowiek zbliża się do ostatniego stulecia. Trzy śpiące góry zbierają oddech i wyrzucają błoto, lód i śmierć. Trzęsienie ziemi połyka miasto i miasta. W krajach mi dotąd nieznanych. A chrześcijanin jeden i drugi walczy. I narody wzdychają, ale nic nie robią. A ludzie żółci zyskują wielką moc. Od potężnego niedźwiedzia, z którym spali. Wulkany, trzęsienia ziemi w nieznanym kraju, najprawdopodobniej Ameryce, niszczące miasto po mieście, walki między narodami. Mówi o sojuszu chińsko-rosyjskim, niedźwiedzie przeciwko Zachodowi. Większość obecnej broni w Chinach została podpisana z Rosją. W świetle srebrzystego księżyca. Przepowiednia Hopi mówi, że obrót naszej Ziemi jest manipulowany przez niezbyt życzliwe istoty gwiezdne na Księżycu, aby zmienić nasze połączenie ze źródłem. Nostradamus wskazuje, że Księżyc został zastąpiony i służy jako baza zamieszkana przez tych, którzy kontrolują Ziemię. W Centurii pierwszej, czterowiersz 48. Moje przewidywania sięgają roku 3795. Księżyc. Minęło już 20 lat panowania. Inny panuje przez 7000 lat. Słońce w jego ostatnich dniach, jego proroctwo się spełniło. Według niegrzecznego bobra Ziemia porusza się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, w antyczasie. Ponieważ naturalny obrót Ziemi jest zgodny z ruchem wskazówek zegara, jedynym sposobem na przywrócenie naszego połączenia ze źródłem jest zatrzymanie obrotu lub odwrócenie Ziemi do góry nogami, przesunięcie bieguna. Proroctwo Hopi opisuje, jak to się stanie.
Bliźniaki będą widoczne na naszym północno-zachodnim niebie. Przyjdą i odwiedzą, kto jeszcze pamiętał oryginalne nauki latające w ich patówotach, czyli latających tarczach. W ostatnich dniach przyprowadzą ze sobą wielu członków swojej gwiezdnej rodziny. Niegrzeczny Bobr identyfikuje bliźnięta w ziemskiej atmosferze jako dwa statki matki. Widziane przez specjalne filtrowanie, te rodziny gwiazd są tutaj, aby przesunąć bieguny Ziemi z powrotem do ich właściwej pozycji i rotacji. Bliźniacy to dobrzy faceci. Niestety moc, której potrzebują do przekształcenia Ziemi, może wyssać nasze Słońce. Nie ma ostrzeżeń światowych przywódców o konsekwencjach tych wydarzeń. Paradoks polega na tym, że równoczesna z wojną na Ziemi toczy się wojna nad Ziemią. Jak powyżej, tak i poniżej. Jak odróżnić siły dobre od złych i ostateczny wynik? Zrozum proroctwo. Nadchodząca wojna. W Centurii 9, 4 wiersz 62. Nostradamus ostrzegał, że podczas wielkiego ucisku smok zostanie uwolniony 3 października. Raugon ukaże się 3 października. W objawieniu biblijnym 12, potem na niebie pojawił się inny znak, ogromny czerwony smok z 7 głowami, 10 rogami i 7 koronami na głowach. Jego ogon zmiótł trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Niegrzeczny bóbr wskazuje na armadę statków cienia wokół Księżyca. Połączenie maleńkich ruchomych kropek sugerowałoby, że zbliżamy się do rozliczenia. Czy smok mógł odnosić się do Chin? Dlaczego 10 października 2018 roku na wszystkie telefony komórkowe wyszedł testowy alarm awaryjny z Federalnej Agencji Zarządzania Kryzysowego, FEMA, i Federalnej Komisji Łączności, FCC? Zamaskowane niebo. Omówiłem, w jaki sposób rząd jest współwinny spryskiwania populacji chemikaliami w celach eksperymentalnych, a także w celu ukrycia Słońca i innych ciał niebieskich. Wiemy, że promienie słoneczne są życiodajne, a ich częstotliwości zapewniają ludzkości ulepszenia energetyczne. Jednak Słońce nie tylko jest blokowane przez smugi chemiczne, ale także jest blokowane przez symulator Słońca. Pomiędzy symulatorem Słońca, sztucznym Księżycem, Nibiru, bliźniaczymi statkami Matki, armadą Księżyca, nasze niebo się wypełnia. Wprowadzenie sztucznego Słońca jest sprzeczne z propagandą globalnego ocieplenia.
Nie tylko ujawnia, że Ziemia ochładza się w miarę zbliżania się Słońca do wielkiego minimum słonecznego, ale sugeruje coś bardziej tragicznego. W lipcu 2018 roku w 3 dystryktach na Syberii w Rosji ich dzień zamienił się w całkowitą ciemność na prawie 3 godziny. W kwietniu 2018 roku w Wisconsin przeprowadzono w całym stanie próbę gotowości na masową przerwę w dostawie prądu, nazwaną wydarzeniem Dark Sky, nadchodząca mini-epoka lodowcowa. Co się stanie, gdy zgasną światła? Jeśli armada jest tutaj pod dowództwem Księżyca, to ten, kto przejmuje władzę z Księżyca, nie jest Mesjaszem. Prawdziwy Mesjasz nie powróci, dopóki ziemia nie zamarznie, kiedy zamarznie piekło. Ziemia w równowadze. Tymczasem na Ziemi nanochipy i inteligentny pył są uzbrojoną technologią dla ludzkiej agendy mikrochipowania. Mikrochipy o częstotliwości radiowej, RFID, zostały nazwane znakiem bestii z prostego powodu, że jest to metoda całkowitej kontroli ludzkości przez system bestii, komputerowo symulowany system, prowadzony przez rząd i podmioty służące agendzie nowego porządku świata. Chipy RFID są odbiornikiem i nadajnikiem informacji. Chip może kontrolować ciało i umysł tak łatwo, jak steruje autonomicznym samochodem. Nanochipy wszczepione szczypawkami, opadem chemicznym lub implantacją są sprzeczne z prawami natury. Bez wątpienia doświadczamy piekła na Ziemi. Być może Ziemia jest tworzona jako żywe piekło, z którego musimy w końcu wyjść. Czy nasz obecny stan byłby dla Boga powodem do zresetowania biegunów Ziemi? Niegrzeczny bóbr wierzy, że ucisk nie jest scenariuszem końca dni, ponieważ proroctwa nie pokazują tego, co może określić tylko Twórca. Chociaż szacuje się, że ucisk zniszczy 75% życia na planecie, jest to tylko ostrzeżenie. Jako ludzka świadomość mamy wybór. Idąc dalej możemy współtworzyć niebo lub piekło. Jednak pochwycenie, którego oczekują chrześcijanie, nastąpi dopiero po 7 latach ucisku. To, na której ziemi wylądujemy, będzie zależeć od tego, jak zdecydujemy się żyć teraz i czy możemy przestać się dzielić i pracować razem. Brzmi surrealistycznie? Odzyskiwanie prawdziwej tożsamości. Zobaczyliśmy, że oderwaliśmy się od prawdy o tym, kim naprawdę jesteśmy. Kiedy dzielimy się ze względu na płeć, rasę, religię i status, podążamy za ego, zapominając o duszy.
Jesteśmy świetlistymi istotami posiadającymi ludzkie doświadczenie. Żyjemy i oddychamy częstotliwościami. Wszystko jest energią. Każdy z nas ignoruje ten krytyczny aspekt na naszą zbiorową szkodę. Jesteśmy systemami narządowymi połączonymi przez układ nerwowy, hormonalny oraz czakr, koła światła. Po ustawieniu łączymy się z naszą duchowością, wyższą jaźnią, ze źródłem Stwórcy, poprzez czakrę korony. Ponieważ czakry są połączone z systemem gruczołów w ciele, zdrowie naszych gruczołów jest integralną częścią silnego połączenia energetycznego z naszym wyższym ja. Szyszynka jest gruczołem związanym z siódmą czakrą, połączeniem ze źródłem. Fluor w publicznej sieci wodociągowej zwapnia szyszynkę jako jeden ze sposobów blokowania naszego połączenia ze źródłem. Sama konstrukcja czakr sugeruje, że zostały one zaprojektowane do kontrolowania. Jeśli nie zabezpieczymy przepływu energii przez nasze czakry granicami energetycznymi, takimi jak granice kraju, możemy łatwo stracić naszą energię na rzecz innych, którzy biorą ją dla siebie. Wszystko, co jest podwójnym wszechświatem, jest paradoksem, który można wykorzystać zarówno do dobra, jak i do zła. Ale naszym powołaniem jest przełamanie dualizmu, aby ponownie połączyć się ze źródłem. Nie ma żadnej zewnętrznej technologii, która mogłaby nam pomóc. Jesteśmy technologią. Tłumienie ludzkości. Wdrażana technologia jest celowo wykorzystywana do tłumienia naturalnej ewolucji ludzkości, aby zablokować nasze naturalne połączenia ze Słońcem i Twórcą źródła. Na szczęście istnieje okno możliwości, aby zapobiec ogniu i furii przepowiedni. Jest napisane w przepowiedni Hopi znanej jako historia niebieskiej Kachiny. Wydaje się, że wielu straciło duszę w tych ostatecznych dniach. Tak intensywna będzie natura zmian, że ci, którzy są słabi w duchowej świadomości, oszaleją, ponieważ bez ducha jesteśmy niczym. Znikną, ponieważ są tylko pustymi naczyniami do użytku. Życie w miastach będzie tak złe, że wielu zdecyduje się opuścić tę płaszczyznę. Niektórzy w całych grupach. Tylko ci, którzy powrócą do dawnych wartości, będą mogli znaleźć spokój ducha. Bo na ziemi odnajdziemy ulgę od szaleństwa, które będzie wokół nas. To, co mają nadzieję ujawnić proroctwa, to obraz możliwej przyszłości, przestroga, którą my jako naród możemy zmienić, jeśli zechcemy zjednoczyć się dla pokoju.
Odliczanie się rozpoczęło. Mamy 6 lat, żeby zrobić to dobrze. Każdy ma swoją rolę do odegrania. Jeśli proroctwa idą dalej na obecnym torze, podążamy za agendą obcych w epokę AI. Filmy, telewizja i politycy ujawniają to, co Nostradamus przewidział w XVI wieku, rząd jednego świata i agenda transhumanistyczna. W Centurii drugiej, czterowiersz 20 czytamy, niedługo, zorganizowana zmiana. Czekamy na bardziej złowrogi wiek. Zamaskowani i samotni, odwrócenie ról. Niewielu jest szczęśliwych na swoich miejscach. Co się dzieje, gdy miliony ludzi czują się odłączone, gdy katastrofy na świecie nasilają się z intensywnością, a proroctwa się spełniają? Jak to będzie wyglądać, jeśli świat pogrąży się w ciemności? Czy szalony? Nie musi do tego dojść. W niebowstąpienie ludzkości. Ludzkość się wznosi. W niebowstąpienie to nowy poziom zrozumienia, w którym ludzkość wchodzi w nowy wymiar wyższej świadomości. Chrystus powiedział, że Królestwo Boże jest w każdym z nas. Był posłańcem. Mamy teraz okazję do odwrócenia sytuacji ludzi i zwierząt, ludzi i bobrów. Wiemy, że energii nie można stworzyć ani zniszczyć, a jedynie zmienić formę. Jednak jesteśmy tutaj, aby rozpoznać, że jesteśmy wiecznymi istotami świetlnymi i że światło jest informacją, którą należy wykorzystać na naszą korzyść. Zgodnie z proroctwem wielki znak pojawił się i zniknął, mówiąc nam, że nowy świat zostanie stworzony w naszych czasach. Musimy być świadomi fałszywych proroków, którzy są tutaj i tych, którzy dopiero przyjdą. Zło jest przepowiedziane, powróci jako wąż w dniu rozpoczęcia wojny. Nostradamus Centurie czwarta, czterowiersz 28. Kiedy Wenus zostanie zakryta przez Słońce, pod splendorem będzie ukryta forma, Merkury wystawi je na ogień, przez wojowniczy hałas zostanie znieważony. Informacje są zapisane w gwiazdach i w kręgach zbożowych. Mając uprzednią wiedzę o ustawieniach galaktycznych, mamy możliwość powstrzymania manifestacji wydarzeń. Życie w 3D to egzystencja tymczasowa. Przybyliśmy tu po szkołę, aby się udoskonalić, nauczyć się różnicy między dobrem a złem, zaprzeczyć złu, zaakceptować miłość, umrzeć dla ciała i wznieść się jako czysty duch.
Możemy przyznać, że wszystko, co zostało zdobyte na tym świecie, jest tymczasowe i bezwartościowe, podczas gdy rzeczy, które zostawiamy, mają wielką wartość. Ta wartość jest w każdym z nas. To częstotliwość miłości. Jest to jedyna częstotliwość, która może przekształcić negatywne częstotliwości strachu i zła, które próbują uzurpować sobie to, co zostało z ziemi i ludzkości. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.